Jestem technikiem dentystycznym w zawodzie, pracuję 40 lat. Przez cały okres mojej pracy zawodowej wielokrotnie spotykałem się z problemem złogów kamienia nazębnego na protezach, które dostawałem do reparacji. Czasami też na protezach występują organiczne przebarwienia, które w sposób mechaniczny ciężko jest usunąć. Oczyszczenie takiej protezy w sposób mechaniczny zajmuje sporo czasu i wysiłku. Firma Zhermack wyprodukowała preparat, który służy do usuwania kamienia nazębnego z protez i jednocześnie do usuwania odbarwień czy przebarwień organicznych na użytkowanych protezach. Jest to płyn i proszek.
Przygotowujemy roztwór do oczyszczania i usuwania kamienia nazębnego. Do naczynia odpornego chemicznie, np. szklanego, wlewamy taką ilość ciepłej wody z płynem w rozcieńczeniu 1 do 1, aby proteza była w całości zanurzona w roztworze. Do oczyszczenia protezy wystarczy 10 minut. Dla uzyskania lepszego efektu czas pozostawienia protezy w roztworze można wydłużyć. Efektywność procesu czyszczenia można zwiększyć, umieszczając pojemnik z protezą zanurzoną w płynie w myjce ultradźwiękowej. Pozostały roztwór można stosować kilkakrotnie w zależności od stopnia zabrudzenia protezy. W przypadku kolejnego użycia roztworu należy bezwzględnie zdezynfekować każdą protezę. Dla uzyskania najlepszych efektów po wyjęciu protezy z roztworu należy wyczyścić ją za pomocą pistoletu parowego lub szczoteczki. W przypadku protezy pokrytej grubą warstwą kamienia należy powtórnie przeprowadzić zabieg czyszczenia i oczyszczania pistoletem parowym. Przygotowujemy roztwór usuwający przebarwienia i osady. Do naczynia odpornego chemicznie, np. szklanego, wlać 200 ml ciepłej wody o temperaturze od 40 do 60 stopni Celsjusza, po czym wsypać 5 gramów, a więc jedną łyżeczkę, proszku Denture Cleaner proszek. Proteza powinna być w całości zanurzona w roztworze.
Po włożeniu protezy do roztworu następuje reakcja intensywnego wydzielania gazu. Standardowy czas usuwania przebarwień protezy wynosi 10 minut. W razie konieczności czas pozostawienia protezy w roztworze można wydłużyć maksymalnie do 15 minut. Przed włożeniem protezy do ust pacjenta dokładnie opłukać protezę pod bieżącą wodą i zdezynfekować.